Dzień dobry kochani, witam Was z tajemniczego ogrodu i z tego ogrodu dziś odcinek o tym, no właśnie, myślę, co jest dużo ciekawsze i bardzo interesujące z punktu widzenia stylistki, ale też myślę psychologii ubioru, czyli w jaki sposób ubraniami, sposobem ubierania podkreślić własną osobowość, ponieważ dużo się mówi o ubraniach samych w sobie, ale czy mamy świadomość tego, że sposób, w jaki się nosimy, odzwierciedla to, kim jesteśmy w środku, odzwierciedla nasz charakter, odzwierciedla naszą osobowość. Kochani moi, nasze ubrania, sposób, w jaki się stylizujemy, ma ogromne znaczenie i jest źródłem informacji o nas samych. Zapraszam do obejrzenia odcinka i również do subskrybowania kanału. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Niech nasza rodzina rośnie w siłę. Kochani, w moim prywatnym odczuciu to, w jaki sposób łączymy ze sobą ubrania, w jaki sposób budujemy nasze stylizacje, w jaki sposób no właśnie dobieramy do siebie poszczególne elementy, czy też bawimy się biżuterią, tudzież dodatkami, akcesoriami lub w ogóle z nich rezygnujemy na rzecz minimalizmu, to właściwie odzwierciedla to, kim jesteśmy w środku. To właściwie sposób noszenia można przyznać, że koresponduje z naszą osobowością, z naszym temperamentem, z jakąś taką filozofią życia. Dla przykładu nurt minimalistyczny będzie bardzo mocno zakorzeniony w filozofii less is more. I to też bardzo szybko możemy wyczytać w stylizacjach danych osób, które mijamy. Z kolei, wiecie, jakaś taka artystyczna dusza będzie bardzo bardziej wyrazista, dużo bardziej wyrazista, dużo bardziej ekspresyjna w swoim wizerunku. To też jest bardzo ciekawe. Więc dziś takie dwie stylizacje w duchu berlińskim troszeczkę, ponieważ dalej jest to kontynuacja galerii Weekend. Ja kocham jedwabie, absolutnie jestem im wierna. I również to, co kocham, to Kobiecość, ale taka bezpretensjonalna, kobiecość bardzo subtelnie podkreślona, bardzo często tkaniną, czyli bardzo chętnie sięgam po jedwabie, coś, co pracuje z moją sylwetką, coś, co jest żywe, coś, co jest takie bardzo organiczne, pracujące z moim ruchem, to już nieraz Wam mówiłam, dlatego lato to jest taki moment, kiedy ja bardzo chętnie sięgam po jedwabne stylizacje, również po total looki, również po warstwowość tych jedwabnych stylizacji, czyli jest tutaj, pojawia się jedwabna sukienka, na którą zakładam jedwabną koszulę i zobaczcie, sposób noszenia tej koszuli jest bardzo ważny. Zapewne podkreśla on ten nonszalancki charakter, zapewne podkreśla gdzieś artystyczną duszę. I oczywiście tą koszulę mogłabym założyć tak, jak Pan Bóg przykazał, zapiąć na ostatni guzik, pozapinać rękawy, ale właśnie, kochani moi, to w jaki sposób Wy swoje potocznie, tak, nazwijmy to, założycie koszulę, w jaki sposób je wystylizujecie, w jaki sposób dopasujecie je do swojego temperamentu, do swojego charakteru, no to właśnie jest cały sekret tak naprawdę stylizacji. Ważną rolę odgrywają również dodatki. Ja bardzo kocham bawić się biżuterią i przyznam szczerze, że ta biżuteria jest różna w moim wydaniu, w zależności od nastroju oczywiście, więc czasami pojawiają się bardzo minimalistyczne formy, złote łańcuszki gdzieś tam w takim bardzo mocno warstwowym wydaniu, czyli zawieszane jeden po drugim na różnych wysokościach. To bardzo lubię, czyli to też definiuje taką troszeczkę kobiecość, ale również pojawia się mocna, masywna forma, srebrne, mocne łańcuchy. Tutaj po mojej mamie dostałam wspaniałą biżuterię, czyli jest to coś, co też jest bardzo spójne ze mną, coś, co kocham, coś, co ma również dla mnie znaczenie, bo przecież jest to biżuteria należąca do mojej mamy, ukochana. I bransolety, masywne bransolety, które również podkreślają gdzieś siłę, podkreślają, zarysowują tą z pozoru delikatną stylizację. Bardzo, bardzo to lubię i myślę, że myśląc o ubraniach, budując codzienne stylizacje, bardzo mocno powinniśmy się zastanowić, czy ten sposób noszenia podkreśla to, kim jesteśmy. Myślę, że jest to bardzo ważne po to, żeby dobrze poczuć się we własnej skórze. Bo o to chodzi właśnie, żebyśmy my sposobem ubierania potrafiły podkreślić swój styl, bo każdy go ma. I da nam to zapewne poczucie siły, poczucie poczucie pewności siebie, kiedy to, co zakładamy, będzie spójne, bardzo spójne z nami. Jest to fajne. Jest to narzędzie, które warto stosować, którym warto się bawić, które warto eksplorować, eksperymentować również, co jest bliskie nam, w czym się dobrze czujemy, a co definitywnie na ten moment odrzucamy, bo przecież to, że odrzucamy coś na ten moment, nie znaczy, że za pół roku nie będzie nam bliski.
Maybe it's love.
Kolejna stylizacja dość mocna, ale jak widzicie, podstawą tej stylizacji są dwa mocne punkty. Myślę, że jest zwracająca uwagę skórzana, lakierowana spódnica i do tego klasyczna, wyciszająca tę stylizację marynarka dwurzędowa, która również dodaje charakteru, ale jednocześnie wycisza tę stylizację. No i teraz co się zadziało, słuchajcie. Marynarkę założyłam na gołe ciało. Nie pojawia się tam ani bielizna, ani top, czyli to jest też sposób noszenia ubrań. Każdy ma swój i niech każdy wybierze swój indywidualny sposób noszenia danej rzeczy, danego ubrania, ubrań, stylizacji. Ja mam taki, ponieważ kojarzy mi się to gdzieś z kobiecością, z siłą, ale jednocześnie z jakąś taką sprawczością też, z poczuciem z jednej strony kobiecości, ale z drugiej takiego męskiego dynamizmu, który też drzemie gdzieś w środku mojej natury, charakterze. Także jest to spójne ze mną. Oprócz tego pojawiają się tutaj też lakierowane buty jednej z moich ulubionych marek, już o niej mówiłam bardzo często, bo często one gdzieś przewijają się w moich klasycznych outfitach, podkreślając właśnie, będąc gdzieś tą właśnie kropką nad i, jak ja to mówię. Czyli to jest kolejna opowieść o tym, w jaki sposób ja odczuwam ubrania, w jaki sposób je łączę ze sobą. Śmiało w tej stylizacji również widziałabym sportowe buty, odkryte nogi, już zrezygnowałabym z leginsów, które też imitują gdzieś skórę, ponieważ mamy fajną pogodę, mamy słońce i w takim ultra sportowym wydaniu to świetnie by też zagrało. Pewnie byłoby to dość minimalistyczne i zapewne również w takim klimacie dobrze bym się czuła, ale widzicie, nawiązuję do tego, w czym dobrze się czujemy. A w tym, w czym dobrze się czujemy, to zawsze będziemy świetnie wyglądać. I myślę, że wiecie co, to naprawdę ma znaczenie, co wybieramy, w czym, co nosimy danego dnia. I naprawdę wiecie, jak to jest, że jak jesteśmy dobrze ubrane, czyli w zgodzie ze sobą w tym znaczeniu, kiedy się dobrze czujemy, to też nasz dzień wygląda inaczej, jest dużo lepszy, my czujemy się pewniej. Dlatego zawsze podkreślam, że ubrania mają moc i tego nie zmienię. Tego zdania, słuchajcie, nie zmieniam. Tutaj również chciałam pokazać Wam kilka stylizacji już zaczerpniętych z sieci, które również pokazują, w jaki sposób można komponować minimalistyczne czy też bardziej nonszalanckie stylizacje, biel z czernią, czyli klasyk, który w zasadzie bardzo mocno należał do Coco Chanel, jak wiemy. To było jej takie klasyczne połączenie. I zobaczcie, jak w różny sposób można się bawić tymi stylizacjami. Od minimalistkę po maksymalistkę, po gdzieś tam streetwear. Wszystko tak naprawdę należy do nas. I zobaczcie, że w każdym z tych przypadków daną osobę możemy odebrać inaczej. Jest to ciekawe, żeby zagłębić się w ten temat, ale przede wszystkim przyjrzeć się sobie, wybierać świadomie, wybierać jakość, wybierać to, co w duszy nam gra, ale jednak zawsze ponad wszystko stawiać na rzeczywiście wysoką jakość i samopoczucie, własne samopoczucie, bo ubrania naprawdę dają nam moc, kochane, kochani. Ściskam Was ogromnie, dziękuję za dzisiejszy odcinek, pozdrawiam i życzę Wam pięknego dnia. Nie zapomnijcie subskrybować mój kanał, ponieważ to mnie zdopinguje do dalszych tematów. Serdecznie Was pozdrawiam.